To jest kolejny temat z zakresu grupowań, grupowań po 5. I gdzieś w którejś rolce już tłumaczyłem tą kombinację. Mianowicie wygląda ona w ten sposób, że jest prawa, lewa, prawa i dwa razy lewa. I każda lewa ręka jest grana ghostem, czyli cicho. I w szesnastkach w obrębie jednego taktu to brzmi to w taki sposób. Więc jeżeli idziemy w stronę deseru bardziej, czyli przejść fajnych, nie? To prócz oczywiście przenoszenia prawej ręki gdziekolwiek, nie? Tego akcentu, to kolejnym progiem dla ciebie może być zamienienie akcentu na przykład tej pierwszej prawej ręki na zagranie stopą. I na przykład wymienię z jakimś prostym rytmem, nie? Żeby mieć jakby dwa, wiesz, światy, w które sobie przeskakujesz, nie? Że raz grasz właśnie beat prosty celem jakiegoś tam, wiesz, odpoczynku i przygotowania się do tego przejścia, do tej zagrywki, a potem wskakujesz właśnie w ten temat, nie? Obserwuj po więcej tego typu wskazówek.